I TeamBrothers wita serdecznie w następnym odcinku The Walking Dead. Po mojej prawej.
Niewinny, a po mojej lewej?
Hehe, Gabriel. Po mojej lewej już nikt nie siedzi. <laughs>
<laughs> Od tamtego odcinka już nikt?
Nie, to rozwiejenie jaźni.
Jest już... Tak, to już jest siódmy odcinek, z tego co kojarzę.
Dobra.
Skończyliśmy zaraz po tym, jak żeśmy wrócili z, tam, z tamtą...
Wrócili chyba, nie? Z wyprawy. Się.
Bez tej pani w zasadzie, bo ona się w łeb strzeliła.
Kula w łeb.
Dobra. Teraz tak, miałem pomysł, żeby siekierą walnąć.
How we doing? Want to go have a look around outside?
A pamiętam, nie?
Mhm.
A wiesz czemu?
Let's have a look around. Okay.
Bo nagrywamy zaraz po tamtym.
Bo po...
I sezamie otwórz się nie działa.
O. O.
Jebaj.
Zaraz przyjdą. Czekaj, czekaj. Świetnie.
No to się Dobra, a teraz dawaj cegłę.
No dobra, ale czym? Cegłą.
No cegłą.
Can't reach that brick.
Aha, no.
No ty debilu. Uchy.
Zapadka.
A wstań. Jo, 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 jo.
O, za zapisz, zapisz.
Na oliwy.
I co?
Dobra, sięgniesz? A on ci nie mógł wtedy jej podać?
A w razie... A to gdzie przywalić teraz? W co?
Tu.
Myślisz?
No ba.
Dawaj. Leć, cegła, leć.
<laughs> Leci moja cegła.
<laughs>
Jeszcze by go w łeb trafił.
O kurczę, ty teraz weź tym. Y, zrób głośniej pilotem, czy jak?
No to już się głośniej zrobiło, bo wiesz. To była...
Peep show! Włącz peep show, sami panowie. <laughs>
Myśli, że jakaś
Now's the time.
Taki joke.
po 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 porno ten?
No nie wiem, tak mi się jakoś wyrwało.
Dobra, biegnij. On ma klucze. Jeśli ktoś umie czytać, to wie.
Be careful. Keep an eye out, will you?
Dokładnie, bo non stop gadamy, nie?
Mm.
<laughs>
Nie przerywamy, nie przerywamy. Ta, ta morda się na mnie zamyka. On biegnie?
No, tak po cichu.
Aha.
O kurna, brat jest ten, wczorajszy.
<laughs>
Pochlał.
Ole to solidnie.
Hey, bud.
Hej, brachu.
I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them. So, uh, yeah. I'm gonna assume that's what happened.
Dobra. Give me the key.
Did you find him yet? Give me a second.
Czekaj, musi porozmawiać z bratem.
Ale bra brat dialektem mówi.
Skacowany. <laughs>
I'm sorry.
Albo chrypę ma, tak jak ja.
Ale ty...
I'm sorry.
Przestań, bo <coughs> aż mnie dusi.
To take care of them and all.
<laughs>
It helped.
A go kurna sprawa przygniotła konkretna.
No.
<clears throat> Na tego.
Dobra.
Wal mu w czachę.
A ja chcę. No. Sorry.
No, no weź namierz.
Sorry, man.
O.
Hmm.
Dobry uczynek.
O ty!
Bo miał w łeb, a nie kurna.
Bo on chce mu głowę odrąbać. Jeba.
A czemu? Co na pamiątkę? Trofeum.
Nie wiem, co weźmie. Spodnie schowa.
Ty.
No jest to w razie W. Jest można?
No dawaj go, kurczę.
Jo, ale no.
W końcu.
Ała. Panu co się stało?
Ciśnienie go rozwaliło.
<laughs>
God.
Mocno on się labuje?
There we go.
No.
No dobra, a co teraz z kłódką?
Mamy klucze. No wiedziałem.
<laughs> A pan co tak...
<laughs> Zdziwiony.
A pan co taki uśmiechnięty?
<laughs>
Co, co pan palił?
No i co teraz? Aha, klucze, mają to zamknąć.
Aha. To nie od tego klucza.
No nie mów, że utrzyma.
Man, that was close. But we did it. It's all that matters.
A ja się pytam do ciężkiej cholery, gdzie ta cholerna bateryjka?
A ten cały czas tam z baterią,
I've got the keys.
Great.
ja pier...
God, you're amazing.
Siedzi mi to w bani równo.
Let's get in there.
Piąty odcinek to będzie pod... piąty, szósty odcinek.
Siódmy.
W poprzedniej, bo w tamtym co, co chwilę bateryjka, bateryjka.
A. Hmm.
Daj bat...
That's the door to the pharmacy. We should be able to find pills for Larry in there.
Serio?
Aha, no to więc dawaj klucza. I kurna to nie ten. <laughs> Żartowałem.
To od samochodu tamtego.
Tą laskę to ja bym wziął później, jakbym wychodził.
Oh no.
Oś.
We gotta hurry.
Ale przecież otworzył kluczem.
Holy cow. No co z tego, ale trzeba było jeszcze koda wyłączyć, nie? Kota wcisnąć. <laughs>
Kot, chodź.
No i teraz o.
Mamuśka?
Oj, dentysta się kłania. <laughs> Ty zobacz, śrubokręt następny.
U. Oj, oj, oj.
Jak dobra skrzynka z narzędziami.
No.
U, mokro w butach. Albo w gaciach.
Ktoś dzwoni. Czekaj, odbiorę.
Ale wyrwała.
Mm.
Jak kuna na w lesie. <clears throat>
Czekaj, jutro dojdzie.
Patrz.
Ktoś tam kamieniami rzuca?
Doc, come on, baby, time to go. Do it fast.
O, palpitacja wstała, ty już go nie boli, widziałeś?
No co, dostał pigułki.
Jeszcze nie dostał.
Ale dostanie, to już samo z siebie mówi, że trzeba się ruszyć.
To jak ci ludzie, co widzą lekarstwo, to muszą kupić? Udawane choroby.
No może.
Albo dostał? Nie, siekiera jest moja.
Here you go.
Shit! You three, get on it!
I teraz tego dziadka dawaj tą siekierą.
Czekaj.
Stay away from the windows.
Niech zdycha.
Weź siekierę.
Nie ma za, za, zawalił.
Hey, Lee! If we don't make it through this, you should know that I think you're a great guy.
Ale znasz mnie, człowieku, kilkanaście minut.
We will make it through this!
Doug, if we don't make it through this, you should know.
Że cię kocham. I love you.
Weź. Ej, zbadź. O kurde. Jest akcja.
No, dzieje się, dzieje się. Konkretnie.
No zobacz, no.
Patrz.
Drzwiami i oknami. Masz problem, wal jak dym w okno.
Zoba, ona. Mm.
Clementine, can you look for something to stick it between the handles? Something real strong, okay?
Ten Clementine.
O, tu.
Kochanie.
Clementine, did you find anything?
Co przyniesie?
Pewnie ją złapie.
Co przyniesie? Laskę.
Myślisz?
No. Kurde.
A ku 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 i co?
Walcz, walcz.
E.
I found something!
Skąd wiedziałeś?
Siła dedukcji.
A.
<laughs> Dobra. Pełen odwrót.
Przecież ona...
A, pięknie.
Ale przecież ona by się połamała.
Blado to widzę.
I...
Kulka w łeb. Daj torebkę, tam mam szminkę.
Ale komu, kogo uratować? Bo tu jest moment, kiedy trzeba wybrać. Albo on, albo ona. Ona mi się podoba.
To bierz tą oną. On i tak zginął.
No jest sobie dobra.
No Carly, kurna, bierz laskę.
Chociaż można ten, rozmnożyć się, nie? Zawsze jakieś tam szanse na przeżycie lu ludzi jest.
O. Ale prosto.
Dobra. Mię mięso armatnie, tak musiało być.
No oczywiście.
Kobiety i dzieci przodem.
Pierw dzieci, później kobiety. Kurde, weź.
Ej, tutaj ze śrubokrętem.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wyciągnij ten śrubokręt.
Nie mogę, nie mogę.
Dawaj, kurczę. No.
Uciekaj. No bierz śrubokręta.
Biegnij. Kurde, ale akcja, normalnie. Oby go, że go kurna. A my mu tabletki, pigułki.
Ogólnie nie?
Ty patrz.
Myślałem, że nas jebnął.
Nie, no przecież... Nie, normalnie, kurde, nie.
Especially a good friend.
No nie, no ja bym tego dziadka to ze siekiery bynajmniej tam w łepetynę.
To czyli co? Te bateryjka, radyjko to zmyłka. <laughs>
Nie, wiesz co? Raczej coś mi się wydaje, że czegoś nie zrobiliśmy.
No.
Albo nie znaleźliśmy. Ale to tam.
Mały pikuś.
Idziemy do przodu. <clears throat> O, tutaj byliśmy.
Tak.
Głos sumienia się odezwał.
To przez tą chrypę.
Pierwsza, <laughs> druga mutacja. <laughs> Zajechał altem.
Konkretnie.
Się zbierają jak kurde na ten.
No.
Piknik.
Do motelu sobie przyjechali, no.
Przepraszam, czy tu dzień istnieje? Czy tylko noc? Biegnie.
Ale...
Z, z oddali.
Ale kto? No ktoś...
Aha, strzały. To były strzały z oddali.
Hmm.
Z kim jechać? Czy co?
Nie, to, to, to będzie chyba nasza baza, wiesz?
Hey, Glenn.
Radio Z?
Mhm.
R M F F M.
I think I need to go.
To Atlanta.
Yeah, I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Człowieku, zostań, grupa się rozpada.
Sounds like nobody knows what's happening there. Only left a few days ago.
Nie ma to jak wataha.
Could have gone either way.
<laughs> A gdzie sam jest alfa?
I gotta take my chances.
Ten, co nam pysk wy...
Aha, wypaskudził.
No właśnie. Weź ty tego swojego ojca. To palpitacja serca, kurwa. Aktywista jeden. Człowiek mu ratuje życie.
I think you're making a call.
Nie duś się.
Sorki. Ach.
I'd rather make the wrong call and know than make the right call and not.
Trzeba palnąć kawkę.
I respect that.
Herbatkę.
You guys be safe.
We'll try.
Only, you know, if this doesn't get better, people are going to give up. Like the girl from upstairs.
No ten cały czas tą dziewczyną.
M- moim zdaniem takie za długie wstawki są niepotrzebne.
Are you just gonna let them? You told Carly to give her the gun.
No.
Yeah, I did.
No ale to jest
Maybe you were right. I don't know how to handle something
Weź.
tak zrobiona gra, że no trzeba.
like that. Anyway, see you around.
Z banki w dynkę, weź kluczyki i zostaje. Wyjedzie za plukiem, paliwa zabraknie. <laughs> Chłopaki, co?
A będzie miał problem później do wszystkich, nie?
Zostaje. <laughs> Ej, coming. Come back. <clears throat>
Dobra.
Hey, kid.
No teraz każdym po kolei.
Close call back there.
Thanks for picking me up.
No problem. We have to take care of each other.
Yeah, we do.
You said you wanted kids once.
Uh, I did, yeah.
Well, she's not your daughter, so you can't treat her like she is.
Yeah, I know that.
But you can take care of her. Hell, maybe better than her father even could.
Thanks, Kenny.
I got your back, pal.
Słowo otuchy. Na pakę i dzidę do przodu.
No ile razy mu pomogliśmy.
No tak.
I on ma naszą siek siekierę, oddaj. Teraz co z nią?
Nie, nie, nie.
Z nią mi się nie chce. Gdzie jest ten dziadek?
Gdzie jest ten dziadek? O.
Dziadek się schował <laughs> pod samochód.
I'm okay.
On będzie tu szedł, to mnie nie ma.
Considering.
I do, yeah.
I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we?
I don't think so. It happened pretty fast.
Ups. Sorki.
I know it's stupid. We just met, and he was such a... It's just that I think that I liked him.
I'm sorry, Carl.
It's okay. Thanks, though. There's been a lot of death in the past few days. Anyway, I'd rather be alone, I think.
Hmm.
Chwila rozterki.
I understand.
No.
Wait, Lee?
I chwila prawdy.
What is it?
Chcę czy nie chcę?
Who did you choose? We both needed you. You picked me.
Trzeba się rozmnażać.
<laughs> Populację zwiększyć. <laughs>
I thought you needed the help.
No, w, w takich czasach?
Oh, that makes sense.
But it wasn't a choice like that. It, it was just something I did. I don't know why.
I just wish we both could have made it, you know?
Me too, Carly.
No dobra. Stary pod, pod samochodem to wiemy.
No dobra. Oj, ten jej nad uchem, ty. Kaczka. Ej, tak.
A z nim nie pogadasz?
No czekaj, czekaj, bo teraz do dzieci się podchodzi.
You know what?
Jak on
He wasn't. Oh,
Przecież on ma go dosyć.
Hey, Duck, uh, you wanna cool it for a minute?
Hmm.
Okay, sorry.
<laughs> Chcesz odsapnąć <laughs> tekst roku.
I'm sorry, there's uh, not a lot of kids here.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
I was there, though.
I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one.
Hmm.
It's just a walkie-talkie. It probably wasn't much use to begin with.
Walkie-talkie.
Walkie talkie.
It wasn't just a walkie-talkie. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad. And now they're gone.
Kiedy ostatni raz z nimi rozmawiałaś?
It's gone.
Maybe we can find you another.
No to...
Puh.
I'll just keep this one, I guess.
Lee, come here for a second.
Spierdalaj.
Let me go get this.
<laughs>
Oh man, another thing.
O nie, je.
What do you want?
You like my daughter?
Her dad tried to kill me, so.
Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer. And so will everyone else if you go near her. You
Grozisz mi?
A jemu tak nie, nie można jakoś kark wyprostować?
hear me? I know who you are.
O, jakbym chciał, nie.
And I don't give a shit about what happens to you. But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you,
Ale narwany. Znowu mu serducho piknie, a wtedy nie idziemy do apteki.
<laughs> Nie.
Niech zdycha, ale...
Już wtedy powiedziałem, nie zdycha, a teraz?
Hey, Lee, do you have a second?
No.
A ty jesteś głupia cipa.
A co możesz do takiego głupiego starego?
My dad would be dead if it weren't for you.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni.
I got Doug's dead because of me.
No ale to jest bynajmniej zielona. <laughs>
Ale
It
Ma zielone
pamiętasz?
can't be like that.
intencje.
No tak, ale pamiętasz, nazwaliśmy ją głupią suką?
You're only one man. We're lucky to have you.
Albo co za suka? Coś takiego.
No. No, <clears throat> koniec pogawędki.
I hope that's the sound of us winning this thing.
Mhm.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch. We could stay here until the military rolls through.
Nadejdzie wojsko.
I actually agree with that plan.
Me too. We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home.
Yeah, you're right. You know, guys, I think it's going to be okay.
A propos światła. <laughs>
Ma ktoś generator? <laughs> Ciąg dalszy nastąpi.
No i właśnie.
No to i w tym momencie skończymy odcinek. Więc do zobaczenia.
W następnym odcinku, jak zwykle, nie? A pozdrawia was
Niewinny i cześć.
Gabriel.